Jesteśmy przy grobie Leona Urmowskiego. Leon Urmowski nie pochodzi z Lublina. Urodził się w 1794 roku, ale już od 1910 jest związany z Lublinem. W latach 1810-13 jest uczniem elementarnej szkoły artylerii. W czasie tych jeszcze nauki wstępuje do wojska, bierze udział w bitwie rosyjskiej w 1813 roku w oddziałach generała Henryka Dąbrowskiego. Następnie w bitwie pod Lipskiem zostaje ciężko ranny. W marcu 1914 roku wraca do Lublina. Jest ciężko chory, umiera w grudniu 1814 roku w wieku lat 20. Po sobie pozostawia trwały ślad, z którego do dzisiaj korzystamy. Przede wszystkim wykonał tekę widoków Lublina i okolic, rysował zabytki Lublina i mury lubelskie. Ta teka do dzisiaj fachowcom z konserwacji służy jako pomoc w utrzymaniu dawnego wyglądu Lublina.